Siema, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w moim już, to jest drugi poradnik na temat innej układanki niż konkurencja sześcienna, ponieważ będzie to układanka clock. Większość osób, które zaczyna dopiero swoją przygodę właśnie z tą układanką, uczy się metody podstawowej, czyli flip, w której po zrobieniu pierwszego krzyża obracamy kostkę, znaczy kostkę, bardziej układankę, albo tak, albo tak, możemy robić różne odmiany, to wszystko zależy od tego, jaki scramble będzie pod nas bardziej pasował. W dzisiejszym poradniku zajmiemy się metodą już bardziej zaawansowaną, ponieważ będzie to metoda no flip, czyli bez obracania układanki. Wydaje się, że jest ona bardzo trudna, może dla niektórych sprawiać różne problemy i w ogóle, ale jak dla mnie naprawdę jest to metoda warta uwagi, można z nią zajść naprawdę w dobre progi, można zająć wysokie miejsce na zawodach, więc jak najchętniej polecam do nauki przystąpić i wydaje mi się, że naprawdę jest warto. I to metodą oczywiście będzie Sheerin. Także bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do poradnika. Scramble będzie wyświetlony na ekranie. Dobrze. I teraz pierwszym naszym krokiem będzie zobaczenie dwóch stron, czy aby na pewno nie mamy żadnego skipa na jakiejś ze stron. Głównie patrzymy na te zegary, które znajdują się w centralnych częściach, czyli taki jakby krzyż. I teraz patrzymy, czy tutaj mamy jakiegoś skipa? No nie. Nic nam się tutaj jakby, tutaj nie mamy nic w tej samej pozycji. Co prawda są trzy zegary w tej samej pozycji, ale później dowiecie się w memo, że takiego czegoś po prostu nie ma. Że takiego skipa nie ma i nam nic nie da. Zobaczmy drugą stronę. I tutaj, jak widzimy, mamy już jednego skipa. Ten z tym zegarem już są połączone. Także wiemy już, że jeżeli jest taki skip, to najlepiej jest trzymać kloka właśnie tak, żeby one były u góry. Albo u góry, albo tak. Zależy jak będzie najprościej. No zależy jak będzie lepiej, czy na przykład druga strona nie będzie lepsza podczas układania tą stroną i w ogóle. Zależy po prostu wszystko od tego, w jakiej sytuacji się znajdujemy. Także trzymamy tak, przed sobą mamy tego skipa górną warstwą. Jeżeli się trafi taki, że na przykład są te dwa takie same, to trzymamy je w lewym dolnym rogu.
I zaczynamy. Pierwszym naszym krokiem będzie obliczenie dystansu, ile ten zegar, godzina z tego zegara ma do tej. Ten zegar znajduje się na godzinie trzeciej, na dziewiątej bardziej, a ten się znajduje na godzinie 10. I ta wskazówka musi zrobić jedną godzinę do przodu, by być w tym samym miejscu, co ten zegar. Czyli mamy cyfrę 1. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, na spokojnie później ci to wszystko wyjaśni. No po prostu ta wskazówka idzie o jedną w górę, no i mamy cyfrę 1. To jeszcze nie wszystko, to nie jest jeszcze nasza pierwsza cyfra, więc uwaga. Później zajmujemy się, ile ten zegar ma do tego zegara. I to będzie raz, dwa, trzy. Zegar musi się cofnąć o 3 godziny do tyłu, by być w tej samej pozycji co ten. I teraz przychodzi nam pierwsze i w sumie to jedyne działanie, jeżeli chodzi o tą metodę, jeżeli chodzi o ten sposób. I naszym działaniem będzie 1 minus 3. I to będzie minus 2. Od razu na początku poradnika polecam wszystkim zapamiętywać sobie liczby na minusie z języka angielskiego, czyli minus 2 to będzie po prostu tu, z języka angielskiego. Kolejnym naszym krokiem będzie obliczenie drugiej cyfry. I to będzie powrót po prostu. Ten zegar, ile ten zegar ma do tego zegara? I ma on raz, dwa, trzy. 3 godziny musi pójść do przodu, by znaleźć się w tym samym miejscu, co ten zegar. Więc naszą drugą cyfrą będzie 3. Więc mamy na razie tu oraz 3. Kolejnym naszym krokiem będzie obliczenie, ile zegar górny ma do środkowego. I dlatego teraz wytłumaczę, dlaczego było właśnie to na tej stronie. Ponieważ mamy skipa i to wychodzi nam 0, więc po prostu pomijamy jeden z kroków podczas metody, podczas układania już. Wiadomo, no tak jak mówiłem, można trzymać równie dobrze tak, ponieważ kolejnym naszym krokiem będzie obliczenie tego zegara do tego, ale to zależy wszystko od układającego. Kolejnym krokiem będzie obliczenie zegara tego, ile ten zegar ma do tej godziny. Do tego zegara w sensie. I on musi się cofnąć o raz, dwa, trzy, cztery. 4 godziny do tyłu. Więc mamy już 4 cyfry i to będzie tu, 3, 0 i 4. 4, bo jest minus 4, z języka angielskiego wychodzi właśnie 4.
I teraz ostatnia cyfra może być lekko skomplikowana dla początkujących z tą metodą, ale naszą cyfra, która nam wyszła z działania tego tutaj, z działania tego obliczenia tego dystansu, czyli z czwartej cyfry, czwartą naszą cyfrą było -4. I teraz, pokażę może z bliska, musimy sobie wyimaginować, że ta minus czwórka jest tutaj. Tu jest po prostu minus czwórka. I tutaj jakby taka niewidzialna wskazówka się znajduje. I ta niewidzialna wskazówka, oj, zaś mi o właśnie. I teraz musimy sobie wyobrazić, ile ta niewidzialna wskazówka znajdująca się na pozycji -4 ma do prawdziwej wskazówki, która jest tutaj. Ona musi pokonać dystans jednej godziny. Ponieważ po prostu musi, żeby dojść do tej samej godziny, musi mieć po prostu jedną godzinę do przodu. Także nasze zapamiętane cyfry to będzie tu 3, 0, 4 i 1. Zapamiętujmy 5 cyfr i wtedy nie obracamy już układanki na przykład tak albo tak, tylko zawsze w metodzie Sheerin obracamy ją klasycznie tak. I teraz można wyciągać różne piny. Wszystko zależy, tak jak mówię, od scrambla. Jeżeli tutaj będzie równie dobrze skip, to możemy wyciągnąć sobie tego pierwszego pina i będziemy mogli zaczynać wykonywać ruchy właśnie od tego. U nas nie ma żadnego skipa, więc po prostu polecam zacząć od pina lewego dolnego albo lewego albo dolnego prawego. Wszystko zależy, jak komu wygodniej jest. I teraz tak. Możemy zrobić ruch symultaniczny. Może on być dosyć trudny, ale możemy zrobić tak, że teraz pokażę bez tego ruchu symultanicznego. Łączymy ten zegar z tym, tak jak to było w metodzie flip. I teraz tutaj, niezależnie gdzie, ale tu jest najwygodniej, po prostu zawsze, wykonujemy ruch ostatni, znaczy ostatni, wykonujemy ostatnią cyfrę po tej stronie, czyli naszą ostatnią cyfrą było 1, ponieważ wyimaginowana wskazówka -4 miała jedną godzinę do wskazówki -3. Po tym jak już to zrobiliśmy, wyciągamy pina prawego górnego i musimy teraz zająć się ułożeniem połowy crossa. Połowa crossa możemy sobie ułożyć jak chcemy. Możemy zrobić tak, że łączymy najpierw... Oj, nie o to mi chodziło. Chowamy tego oczywiście, pamiętajmy, bo to był akurat mój błąd.
Możemy zrobić tak, że sobie łączymy najpierw te 3 i później te 3 z tym tutaj. Ale ja bym to prościej zrobił sobie tak, że mamy ruch -1 do tego tutaj zegara, więc zrobimy taki paseczek. Później odpalamy sobie te dwa piny i łączymy z tym. To tam nie ma większego znaczenia, jak zrobimy tę połowę crossa. Ważne, żeby po prostu ona była. I teraz możemy przejść już do kolejnych ruchów. Tutaj tym zegarem, bo jest najwygodniejszym, tak jak mówiłem wcześniej już, wykonujemy pierwszą zapamiętaną cyfrę, czyli to będzie -2. A tą tutaj, tą połową crossa dopasowujemy ją do tego tutaj zegara. Teraz wyciągamy tego pina i zostaje tylko ten zamknięty. I wykonujemy drugą cyfrę, którą zapamiętaliśmy. Czyli z tego co pamiętam, to było 3. I dopasowujemy tego crossa do tego. Gdy już to zrobiliśmy, przechodzimy do prawego dolnego pina i naszą trzecią cyfrą było 0, ponieważ mieliśmy skipa, tak jak mówiłem poprzednio. Dopasowujemy i zostawiamy. Tutaj kolejną, jak i ostatnią cyfrą, którą zapamiętaliśmy, bo piątą użyliśmy na początku, było -4, czyli 4, lepiej zapamiętać sobie i lecimy. I dopasowujemy crossa do tego. Gdy już zrobiliśmy wszystkie cyfry, ostatnim zegarem został nam ten i ten już robimy intuicyjnie, łącząc go całym crossem, jak to było w metodzie flip. Wyciągamy wszystkie i na godzinę 12. Clock, jak widać, jest ułożony. Teraz przejdziemy sobie do następnego scrambla, który będzie, żeby pokazać po prostu szybciej, bez dokładniejszego mówienia, bo już było to omówione wcześniej, szybciej, żeby po prostu było dla niektórych widzów lepiej to wiadome. Dobrze. I teraz tak, mamy bardzo i to bardzo dobrego scrambla, ponieważ mamy skipa tutaj raz, dwa, mamy pierwszego skipa, drugiego skipa, trzeciego skipa i czwartego.
Ja przynajmniej zacząłbym tak, że zacząłbym sobie z tej strony, ponieważ mamy tutaj od razu dwa skipy, a tutaj z drugiej strony byśmy chcieli zrobić, to tego zmarnujemy, bo nie mamy jak go wykorzystać, bo tu nie ma takiego obliczenia jak z tej strony. Także obliczamy. Ten zegar do tego ma minus 3, czyli to będzie free. Ten do tego jest 0, więc będzie 0. Pierwsze dwie cyfry to jest free oraz 0. Kolejną cyfrą był ten zegar do tego. Mamy tutaj 0, więc będzie kolejne 0. Free 0, 0. Ten zegar do tego centralnego zegara ma 6 godzin, więc będzie free 006. I teraz pamiętamy o wyimaginowanej godzinie z czwartej cyfry. Czwarta cyfra to była szóstka, więc ona jest tutaj. I ile ta szóstka musi wykonać ruchów, żeby dojść do tej trójki, która znajduje się tutaj. I będą to ruchy raz, dwa, trzy. Trzy do tyłu oczywiście. Pamiętajcie, że jeżeli układacie clokiem tak, że godzina nie znajduje się na górnej strefie, to nie przejmujcie się, możecie układać tak samo przez cały czas, ale przy ostatniej cyfrze ważne jest to, żeby pamiętać, że szóstka nie znajduje się tutaj, tylko tutaj. Więc tak jak mówiłem, szóstka musi, wyimaginowana, przepraszam bardzo, wskazówka na szóstce musi zrobić trzy ruchy do tyłu, by znaleźć się na tej. Więc nasze memo to będzie free 006 oraz free. Czyli przekładając na język polski, jeżeli ktoś by nie rozumiał, minus 3, 0, 0, 6, minus 3. Wyciągamy tego sobie pina i robimy to, co mówiłem. Ten zegar do tego i tutaj ostatnia cyfra. Pokażę teraz przykład symultanicznych ruchów, czyli dwa ruchy w tym samym momencie. Wygląda to mniej więcej tak. No dobra, może <laughs> nie do końca tak, nie jestem dość idealny w to, ale chciałem pokazać to po prostu szybciej, wolniej, żeby każdy to dokładnie zrozumiał.
Ta, się parówo przyznać nie chcesz, że simula nie umiesz i tyle, nie?
Łączymy półkrosa i lecimy od początku. Pierwszą naszą cyfrą było minus 3. Łączymy półkrosa z tym i wykonujemy minus 3. Wyciągamy tego pina i teraz kolejną naszą cyfrą było 0, więc po prostu łączymy całego krosa z tym zegarem. Trzecią cyfrą kolejną było oczywiście też 0, więc łączymy całego krosa z tym.
I ostatnią naszą cyfrą, przedostatnią naszą cyfrą było 6, więc robimy ruch 6. Łączymy crossa z tym i ostatni zegar wykonujemy intuicyjnie. I łączymy na 12. Clock jest ułożony tak, jak powinien. Chciałbym wszystkim podziękować za oglądanie tego poradnika. Mam nadzieję, że pomógł Wam w układaniu tej układanki bez obracania jej. Jeżeli Wam się spodobał, to zapraszam do subskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę, by zasięgi były duże i trafił on do większej ilości speedcuberów. I oczywiście, jeżeli Wam się podobał, to wiadomo, co można zrobić. Zostawić jakiś pozytywny komentarz, jakieś sugestie w komentarzach, co mógłbym jeszcze nagrać i w ogóle jaki poradnik byście chcieli w ogóle do mnie ujrzeć, do jakiej kostki. Wszystkie komentarze, które tam będą, ja oczywiście na nie odpowiem, więc nie ma się o co obawiać, że jakiś komentarz będzie bez odpowiedzi. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie jeszcze raz. Trzymajcie się do następnego odcinka oraz cześć.